Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Mount and Blade Viking Conquest, kolejny odcinek. E, nie bójcie się, od następnego odcinka już będą kamerki, po prostu tutaj tak to wyszło, że musiałem nagrywać po prostu bez kamerek, jakby to tak z góry mówię. Więc od następnego odcinka powinno już być normalnie z kamerką. Więc jedziemy dalej, kolejne zmagania tutaj z tymi naszymi wrogami. Poszukamy jakiejś, oczywiście jakiejś bitki albo coś. dwieście siedemdziesiąt dwa, no nas jeszcze mało. E, tutaj. O, czekajcie, o. Co to jest? Ile tutaj jest? Ale możemy na przykład tych, nie? Czy nie? Kurde, im... My ich dogonimy tutaj. A, co nasi, dobra. Nasi sprzymierzeńcy. Więc czekajcie, kogo by tu... E, kogo by tu najumać, ty? Możemy tą wiochę, może? Bo mamy jeszcze trochę miejsca. Ej, czekajcie, czekajcie, bo teraz nie pamiętam. Odejdź. Czekajcie, to jest na... Na czerwono, więc... E, podejmij działanie. O, zmuś chłopców do wyboru. Nie wolę. Ograb wioskę, następnie ją spal. E, Okej, na nich. Dobrze. Tutaj chodźcie wszyscy gdzie? Ile mamy? Konnica niech idzie tam. Jedynka. Niech idzie gdzieś tam. Okej. Dobra. Dobra, ale ruchy, ruchy, żołnierze. Na bit, na wojnie jesteście, no. Może nie taka wojna, ale... Okej. Masz jedynka. Tak, ee... Okej, zgrupować szyk. Dobra. Niech oni tam już będą. Czwórka. Rozkład formacji. Zgrupować szyk. Dobra. Eee, szóstka. Za mną. Chodźcie za mną, ja was poprowadzę tutaj. Eee, pojedziemy naokoło i zaatakujemy ich tyły. Tak, to tutaj ja lubię. Tutaj nie, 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 nie. Albo tak, przejdziemy, okej.
Dobra. Jeszcze tam jakoś staram się walczyć, tak? Więc... Tutaj. Stańcie sobie, moi drodzy. I w tym momencie nie mam odwrotu. Atak na ich tyły. Okej. Jedynka. Atakować na nich. Dobra. Oni są już w potrzasku. Dobra. Oni już tam, gdzieś też. Dobra. Tak się rabuje wiochy. Już? Nie, jeszcze nie, dobra. No. A, już. Okej, bra, kontynuuj. Splądr wioska, następnie spal. Więc jest spoko. Moi drodzy. tysiąc pięćdziesiąt trzy doświadczenia, dobra. Mamy to, więc... Pójdziemy sobie do tych sprzedać. Okej. Tutaj mamy, a to trzech, to nie. To nie, to gdzie tutaj jest jakieś lepsze miasto? Gdzieś... Jorvik, okej, pójdziemy do Jorvik. Jorvik. Tam podlejmy i może uda nam się w końcu tutaj handluj z miejscowymi, z bronią, okej, tam obojętnie, byle żeby tutaj jęczmień. Dobra, jesteśmy w sali miodowej, jest tutaj Bart. Tutaj jest kto? Fiński łucznik. Okej. Okej. Dobra. To tutaj nie ma. E, odejdź. On był jeden, czy było kilku? osiemdziesiąt. Okej. Fiński łucznik, tylko trzech, dobra. Tutaj mamy tych i tych. Oboje wyglądają groźnie. Ja bym chciał jeszcze was tutaj zabrać. Eee, I... I potem będę na jakiś klasztor, więc... Sala miodowa. Ty. Wędrowny Bart. Gospodyni. Podróżnik. Tutaj nie ma nikogo. A, ten tutaj może typo.
Marynarz to nie, a ten? Wieśniaczka to nie, dobra. To widzimy się, będziemy się najwyżej tutaj wyjeść w jakiejś klasztorze. Dobra ludzie. Tutaj mamy klasztor, splądruj klasztor. Moi drodzy, więc tutaj bez najmniejszego problemu konnica jazda. Jedziemy szybciutko. Czemu te klasztory zawsze są pod taką górkę, nie? Normalnie katastrofa tutaj. E, Dobra, mamy jeszcze troszeczkę czasu, więc to i może coś jeszcze splądrujemy. E, dobra, mamy was. Okej. Okej. Dobra. Okej, dawać. Dobra. Okej. E, e, e. Ty, jak... Gdzie oni wszyscy są? Ja tutaj mamy ich... Sam wszystkich pozabijać. Dobra. Okej. Dobra. No nie no, no to nie to ty. Dobra. No i nie zezłem się ty. Dobra, to już nie. Jak no. Okej. Dobra, ja... A, dobra. Nie celem. Muszę poprawić celność tutaj w tej grze. Bo to jest bardzo ważne. Okej. No tutaj... Kurde, niektórzy dopiero na sam... Na sam koniec przysz- przychodzą imprezki. No kurde, dobra, dam się powiedzieć innym też. Okej. Tu, dobra. No jeszcze mamy troszeczkę czasu. Moi drodzy, tutaj co? Okej. Dawajcie jeszcze ich do ataku. Eee. Jedynka. Tutaj. E, konnica niech idzie gdzieś tam. Łucznicy niech się staną jak stoją. E, czwóreczka niech się stanie tu, przed nimi. Gdzie oni są? Okej, oni są już tam. E, czekajcie. Zaś z konia zagrupowany szyk. Zgrupowany szyk. Znaczy...
Rozkaz formacji. E, zgrupować szyk. Bliżej trochę się stańcie. Okej. Dobra. E, nie to. Okej. Dobra. E, szóstka. Idźcie gdzieś tam. Czwórka. Okej. Dobra. Tutaj. Okej, teraz dawaj. Dobra. Możecie... Mam was zaznaczonych cały czas? No i to... Do ataku, ludzie. Konnica, niech im wyjedzie tam. Oni nią, nią się już zajmą. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Okej. No patrz no. Dobra. Dobra, niech go, niech go, ja już to się zajmę. Znaczy zajmiemy. Dobra, już. A, jeszcze tu, o. Dobra. Mamy, mamy jeszcze wciul czasu, tak? Więc jeszcze jakiś klasztor by się tutaj dał, no, ołomotać na tych terenach. E, dobra. Więc ja tutaj jedziemy z koksem na kolejny klasztor. E, I co? Dobra. Dobra, szybciutko. Tutaj toporkiem pomachamy, idziemy. I... Okej. Dobra, jest. Okej. Dobra. Ja bym tak stać i, i tutaj ich.
Okej. Okej. No patrz, no i w ostatnim momencie też tutaj nie z celem. Dobra, już tak. Dobra, tamtym ich zostaje dwieście dziewięćdziesiąt. No patrzcie, no. Okej. Jeszcze go chytłem. No patrzcie, no. Jaka chmara. No. Dobra. I co? Aż tak nie będzie sensu tutaj, moi drodzy. Więc nawet jeżeli potem się to pójdę e, posprzedawać. Mm. Mm, I co? No ja dziękuję tutaj za oglądanie. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim e, subskrypcja z jedyneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara, nie czerwona, sprawdzone, żeby na bieżąco z filmami. Zostaw komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.